Tajemnica O. Pio. Jeśli te trzy rzeczy są częścią Twojego życia, czeka Cię wielkie błogosławieństwo. Czy zauważyłeś? Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego pewne rzeczy dzieją się w Twoim życiu? Czy to tylko zbieg okoliczności? Czy może jest coś większego, co kieruje Twoimi krokami? A co jeśli powiem Ci, że są trzy znaki, które pokazują, że zostałeś szczególnie błogosławiony? Wielu tego nie rozumie, inni to ignorują. Ale ci, którzy rozumieją, żyją z większym spokojem, siłą i celem. Jestem Ojciec Pio i dzisiaj chcę wam objawić coś głębokiego. Jeśli te trzy znaki są obecne w twoim życiu, Bóg wybrał cię do czegoś większego. Czy jesteś gotowy, aby się tego dowiedzieć? Dlatego uważaj aż do końca, bo ta wiadomość może odmienić twoją podróż. Ojciec Pio odkrywa, jeśli masz te trzy rzeczy, jesteś błogosławiony. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie borykają się z tak wieloma trudnościami, podczas gdy inni wydają się mieć lżejsze życie, pełne błogosławieństw? Często nie zdajemy sobie sprawy, że Bóg dał nam już wyraźne znaki, że podążamy właściwą drogą. Ale czy potrafisz rozpoznać te błogosławieństwa, kiedy się pojawiają? Dziś chcę Ci objawić trzy potężne znaki, które wskazują, że Bóg działa w Twoim życiu. Jeżeli posiadasz choć jednego z nich, wiedz, że zostałeś wybrany i otrzymałeś szczególną łaskę. Pierwsze, stawiałeś czoła wielkim wyzwaniom, ale nigdy się nie poddałeś. Życie składa się z prób. Jeśli przeżyłeś trudne chwile, straty, choroby, zdrady, trudności finansowe, a mimo to znalazłeś siłę, by iść dalej, jest to wyraźny znak, że Bóg idzie obok ciebie. Bitwy nie wydają się nas niszczyć, ale wzmacniać. A ci, którzy opierają się burzom, to właśnie ci, których Bóg wybrał do czegoś większego. Przypomnij sobie słowa z Biblii. Na świecie ucisku mieć będziecie, ale bądźcie dobrej myśli. Ja zwyciężyłem świat. Jana godzina szesnasta trzydzieści trzy. Jeśli wytrwałeś niewzruszenie, nawet gdy wszystko wydawało się stracone, jest to pierwszy dowód Bożego błogosławieństwa w twoim życiu. Drugie, czujesz, że twoje życie ma większy cel. Nawet jeśli nadal nie wiesz dokładnie, jakie jest twoje powołanie, czujesz w sobie, że twoje życie nie jest tylko ciągiem pustych dni. Jest w tobie coś, co chce coś zmienić, pomóc innym ludziom lub szukać głębszej więzi z Bogiem. To uczucie nie pojawia się przez przypadek. To znak, że Bóg ma dla ciebie specjalny plan. Ojciec Pio zawsze powtarzał, że każdy człowiek ma niepowtarzalną misję na ziemi. Jeśli czujesz ten niepokój w swoim sercu, nie ignoruj go. Poproś Boga, aby objawił ci twój cel i zaufaj ścieżkom, które On otworzy.
Trzecie, czy doświadczyłeś małych i dużych cudów? Cuda nie zawsze przychodzą w postaci niezwykłych uzdrowień lub wydarzeń nadprzyrodzonych. Czasami sam fakt, że uniknąłeś wypadku, otrzymałeś nieoczekiwaną odpowiedź na problem lub poczułeś niewytłumaczalny spokój w chwilach udręki, jest już cudem. Jeśli spojrzysz wstecz, zobaczysz, że Bóg interweniował w twoim życiu wiele razy. Problem w tym, że w pośpiechu codziennego życia zapominamy o znakach. Ale jeśli pamiętasz chwilę, kiedy coś wydarzyło się w niewytłumaczalny sposób i przyniosło ci ulgę, radość lub bezpieczeństwo, wiedz, to był Bóg działający w twoim życiu. Znaki Bożego wyboru w twoim życiu. Jeśli stałeś w obliczu wielkich prób i wytrwałeś, wiedz, że nie stało się to przez przypadek. Bóg pozwala nam podejmować wyzwania nie po to, aby nas ukarać, ale aby nas wzmocnić. Każda wylana łza, każdy odczuwany ból, każda noc niepewności, to wszystko kształtuje twojego ducha w kierunku czegoś większego. A może już zauważyłeś, im bardziej opierasz się trudnościom, tym silniejszy się stajesz. To wyraźny znak, że Bóg ma wobec ciebie cel. Cierpienie nie jest daremne, a każda wygrana bitwa jest przygotowaniem na coś wielkiego, co dopiero nadejdzie. Ale jest w tym coś jeszcze głębszego. Czy kiedykolwiek czułeś, w chwilach skrajnego bólu, niewytłumaczalny spokój? Siła, która pojawia się znikąd i motywuje cię do dalszego działania. Wielu nazywa to przypadkiem, ale prawda jest taka, że ta siła pochodzi od samego Boga. Nigdy nie opuszcza tych, których wybrał. A teraz pomyśl o wszystkich sytuacjach, kiedy coś mogło pójść nie tak, ale jakimś cudem w ostatniej chwili otworzyły się drzwi. Czy zauważyłeś kiedyś, ile małych cudów pozostało w twoim życiu niezauważonych? Często oczekujemy, że cud będzie czymś niezwykłym i widzialnym dla ludzkich oczu, jednak Bóg działa w sposób subtelny, zsyłając pomoc we właściwym czasie, uwalniając nas od niebezpieczeństw, których nawet nie zauważamy. A kiedy mówimy o celu, jest coś jeszcze bardziej imponującego. Często niepokój w nas nie jest tylko przelotnym pragnieniem, ale boskim powołaniem. Czy kiedykolwiek czułeś, że twoje życie potrzebuje większego sensu? Że nie jesteś tu tylko po to, żeby istnieć, ale by spełnić coś, czego jeszcze do końca nie rozumiesz. To uczucie nie jest iluzją. Jest to jeden z największych znaków, że Bóg ma dla ciebie specjalny plan. Ojciec Pio zwykł mawiać, że kiedy Bóg kogoś wybiera, wzbudza w tej osobie pragnienie czegoś niezwykłego. A to pragnienie może objawiać się na kilka sposobów. Chęć pomagania innym, nawet nie wiedząc jak. Poczucie, że pewne miejsca lub ludzie nie mają już sensu w twoim życiu. Impuls do poszukiwania odpowiedzi na temat Boga, wiary i celu istnienia. Wiele razy możesz nawet próbować zignorować ten wewnętrzny głos, ale on zawsze wraca. Szepta w chwilach ciszy, w snach, w drobnych oznakach codzienności. Czy zauważyłeś to?
I jest coś jeszcze bardziej imponującego. Czy kiedykolwiek byłeś w sytuacji, w której wyraźnie czułeś, że ktoś tam na górze cię chroni? Być może uniknąłeś wypadku, otrzymałeś odpowiedź we właściwym czasie, a może nawet znalazłeś rozwiązanie, gdy wszystko wydawało się stracone. To nie przypadek. To jest działanie Boga. Ale niewielu zauważa te znaki. Wielu żyje automatycznie, nie dostrzegając, że samo życie jest już cudem. Ile razy zapominamy być wdzięczni za zdrowie, za codzienną ochronę, za siłę do dalszego działania. Jeśli czujesz ten niepokój w swoim sercu, jeśli doświadczyłeś już tych małych cudów, wiedz, Bóg wzywa cię do czegoś większego. Ale czy jesteś gotowy, aby usłyszeć i podążać za tym wezwaniem? Ponieważ ci, którzy rozpoznają znaki i zdecydują się podążać za Bogiem, doświadczą czegoś, o czym niewielu wie: pokój, którego świat nie może dać, siła, która nie pochodzi z ciała, ale z samego Ducha Bożego. Ile razy czułeś, że pomimo trudności coś w tobie nie pozwalało ci się poddać? Jakby niewidzialna dłoń trzymała cię i podnosiła w odpowiednim momencie. To nie jest dzieło przypadku ani wynik twojego własnego wysiłku. To Bóg cię podtrzymuje. Jest jednak coś, co niewielu rozumie. Bycie wybranym przez Boga nie zawsze oznacza łatwe życie. Wręcz przeciwnie, często oznacza to stawianie czoła większej liczbie prób, większym wyzwaniom i większej liczbie chwil, w których zadajesz sobie pytanie, dlaczego mnie to spotyka? Podobnie było ze świętymi, z prorokami, ze wszystkimi, którzy zostali powołani do czegoś wielkiego. Ojciec Pio stanął w obliczu prześladowań, intensywnego bólu fizycznego, a nawet wątpliwości ze strony wielu wokół niego. Ale nigdy nie porzucił swojej misji, ponieważ wiedział, że Bóg ma kontrolę. A teraz pytam cię, czy zdałeś sobie kiedyś sprawę, że najtrudniejsze momenty w twoim życiu to właśnie te, które najbardziej cię rozwinęły? Plany Boże nie zawsze na początku mają dla nas sens, ale On zawsze przygotowuje nas na coś większego. Jeśli dzisiaj czujesz, że przechodzisz przez burzę, pamiętaj, Bóg cię nie opuścił. On cię kształtuje. A kiedy zaczniesz widzieć znaki, kiedy zrozumiesz, że nawet trudności są częścią boskiego planu, coś się w tobie zmieni. Twoja wiara staje się silniejsza. Twoja pewność siebie rośnie. Przestajesz zadawać pytania i zaczynasz być wdzięczny. I wtedy zaczyna się ujawniać prawdziwy cel. Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że wszystko, czego do tej pory doświadczyłeś, mogło być przygotowaniem do czegoś większego? Że każdy ból, każda strata, każdy nowy początek przygotowywały cię na coś, co dopiero nadejdzie.
Ponieważ ci, którzy rozpoznają błogosławieństwa i przyjmą Boże powołanie, odkrywają tajemnicę, która wszystko przemienia, odkrywają, że nic nie poszło na marne. Każda łza, każda noc udręki, każde zamknięte drzwi, to wszystko było częścią większego planu. A teraz Bóg wzywa cię, abyś spojrzał dalej. Czy zauważyłeś kiedyś, że po przejściu dużego wyzwania już nigdy nie jesteś taki sam? Coś w tobie się zmienia, dojrzewa, zyskuje nową perspektywę. Dzieje się tak, ponieważ Bóg przygotowuje cię na coś, czego jeszcze w pełni nie widzisz. I oto sekret, który niewielu rozumie. Im większe próby, tym większy cel. Wybrańcy Boga nie mają łatwego życia, bo są wypolerowani jak złoto w ogniu. Ale ci, którzy wytrwają, otrzymują nagrody, których świat nie może zaoferować. Spokój pośród burz. Siła, gdy wszyscy się poddają. Nadzieja, gdy wszystko wydaje się stracone. A kiedy zaczniesz patrzeć na swoje życie z tej perspektywy, wydarza się coś potężnego. Przestajesz narzekać i zaczynasz być wdzięczny. Rozumiesz, że każda przeszkoda była tak naprawdę mostem prowadzącym na wyższy poziom. Teraz pytam cię, czy widzisz błogosławieństwa, które Bóg już umieścił na twojej drodze? A może nadal tkwisz w bólu przeszłości, nie zdając sobie sprawy, że wszystko było częścią Jego planu? Jeśli Bóg cię wybrał, nie opuści cię. Ale On chce, żebyś zaufał. Obyś otworzył oczy na znaki. Niech zrozumiesz, że twoje życie to nie ciąg zbiegów okoliczności, ale raczej podróż mająca cel. A ten cel jest bliżej niż myślisz. Ale czy jesteś gotowy go zaakceptować? Ponieważ Bóg już wskazuje ci drogę. Wszystko, przez co przeszedłeś, wszystkie bitwy, wszystkie zamknięte drzwi, wszystkie modlitwy, które wydawały się niewysłuchane. Nic nie poszło na marne. Bóg cię przygotowywał. Teraz wybór należy do ciebie. Możesz dalej żyć automatycznie, ignorując znaki, lub możesz otworzyć oczy i zaakceptować fakt, że zostałeś wybrany do czegoś większego. Jeśli rozpoznałeś w swoim życiu przynajmniej jeden z tych trzech znaków, wiedz, że ta wiadomość przyszła do ciebie nie bez powodu. Bóg chce, abyś zrozumiał, że nie jesteś sam, że za wszystkim kryje się cel, że już jesteś błogosławiony, nawet jeśli jeszcze nie widzisz tego w pełni. Co więc teraz zrobić? Nie zatrzymuj tej wiadomości dla siebie. Jeśli ta refleksja poruszyła twoje serce, podziel się nią z innymi. Być może ktoś z twojego otoczenia również powinien to dzisiaj usłyszeć. Oznacz w komentarzu trój znajomych, którzy muszą wiedzieć, że Bóg już działa w ich życiu. Często ktoś bliski nam stawia czoła wyzwaniom i potrzebuje przypomnienia. Bóg nigdy nie opuszcza tych, których wybrał. Jeśli w to wierzysz, zostaw amen w komentarzu i udostępnij tę wiadomość, aby poruszyła więcej osób. Razem szerzmy to światło.